Ja jestem Nitro, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie będę się darł. A w sumie kogo ja szukuję? Ja się nie potrafię nie drzeć. A więc witajcie w kolejnym odcinku. Czekajcie na może po filtr, mniejsza z tym. Witajcie w kolejnym odcinku dzisiaj. Jak sami widzicie, po tytule, może po miniaturce, nauczę was malować blokami w Minecraft. Tak. Mieliście kiedyś problem, na przykład, że chcieliście na przykład zrobić gigantyczny blok stone'a e, ze stone'u, a nie chciało wam się zapełniać. Mo- możecie to zrobić fillem, ale jeśli chcecie zrobić na przykład tutaj na skos i w ogóle, to polecam użyć komendy, którą dzisiaj wam pokażę. A więc działa ona tak. Naciskam za dźwignię, no i nic się niby nie dzieje, slime. I pa- a, ale jak trochę oddalę, to patrzcie tu. To można i, pa- i to można manipulować jaką odległość i w ogóle. I patrzcie, tam gdzie chcę, tam stawia się na przykład end, endstone. No, zapomniałem nazwy. Endstone. Albo na przykład lód, albo na przykład, nie wiem, różne inne rzeczy. Jak na przykład, na przykład chcecie szybko zbudować wieżę, o, to nierówno akurat jest tutaj, ale dobra, mniejsza z tym. I możecie tak budować, możecie to tak po prostu sobie budować wszędzie, nie? Yy, wpisujecie jeden blok, na przykład stone i budujecie stone'em. Po, pokażę wam, patrzcie. Yy, jaki blok, nie wiem. O, na przykład yy, dia, diamond, podłoga, blok. Nie, i patrzcie, tam gdzie się patrzę, normalnie diamenty są. Tam gdzie się patrzę, normalnie diaksy, nie? Normalnie diaksy, więc gdybyście mieli to na survivalu, no to... Znaczy moglibyście po prostu napisać komendę give małpa s albo wasz nick. Diamond Block sześćdziesiąt cztery już byście mieli więcej, ale na przykład patrzcie, jak chcecie potrolować graczy, to idziecie na niewidkę, nie? I bierzecie na przykład, nie wiem, barrier block i, i tak robicie, albo nie wiem, inny blok i stawiacie. Tak naprawdę to jest zarąbiste. Więc już wam pokazuję, jak zrobić tę komendę. A więc komenda wygląda tak. Musicie przygotować komendę bloka. Komendą na czacie taka, jaka wyświetla się na kursorze, tutaj, gdzie ma, y, <clears throat> macham łapką. Y, I jak dostaniecie komendę bloka, to <clears throat> Jezus Maria. Stawiacie go i jak tu jest, po, jak tu jest yy, stawia wam się taki i jak tu jest impuls, zmieniacie na powtórzenie i tutaj i komenda wygląda tak, słuchajcie, patrzcie. Komenda wygląda tak. Yy, ee, nie wiem czemu. No po prostu, mniejsza z tym. Execute. Piszecie tutaj wasz nick, yy, taki jaki macie, na przykład ja mam hubcioziom, więc piszę hubcioziom. Nie? Execute.
Tak, taki dziwny, takie dziwne trójkąciki. <clears throat> Takie dziwne trójkąciki, nie? I bierzemy przy, po tymi, tymi. Prze, no Jezus Maria, no i y, robimy, przy, muszą być oddzielone spacją. Set block. I tutaj y, już trochę tak dziwniej się zaczyna. A więc tak. I jak napiszemy już tą komendę, to piszemy tak. Y, tutaj jak były te falki, to piszemy, że y, fal, ta, nie falka, tylko ten trójko, y, set block, spacja trójkącik i y, ten jeden, trzy albo jeden, zero, jak tam chcecie. Falka jeden, znaczy no dziesięć i piszecie, jakim blokiem chcecie budować, a ja tu już wybrałem diamond block i tam, gdzie się patrzycie, tam budują się diamenty. Nie jest to zbyt skomplikowana komenda, ale łatwa też nie jest, więc no, dlatego zrobiłem poradnik yy, dla was. I możecie, i jak zmienicie tą komendę, możecie też zmienić tą komendę, jak chcecie, że zamiast tego set block i w ogóle możecie napisać na przykład summon, lightning bolt albo pig i wtedy będą się yy, świnie tworzyć, ale to chyba wiecie. I patrzcie, wybieracie, jaki chcecie blok i malujecie sobie po całym niebie, jaki, jakim blokiem chcecie. Nie wiem, to może być naprawdę każdy blok, to może być każdy, to może być nawet, nie wiem, no, dzwon, to może, dzwon, dz, dzwon to może być, to może być nawet, nie wiem, bedrock, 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 to może być wszystko, no patrzcie, no nawet bedrock, no. Więc bardzo polecam i oczywiście dla, no świnia nie patrzy. I oczywiście pokażę wam chwilę, żebyście sobie mogli przepisać i kończymy filmik. A więc to by było na tyle. Yy, no, to by było na tyle. Yy, jak chcecie więcej filmików, to mówcie i ogólnie piszcie, jakie chcecie w komentarzu. I ogólnie sorry, że nie było yy, tego filmików w niedzielę, tylko jest teraz taki krótki, ale no nie było mnie w domu. Jak to zawsze ja. Nie było mnie w domu. Znaczy no byłem, ale już o dwudziestej pierwszej czy tam dwudziestej, więc no już sobie pomyślałem, że dobra, nie będę wrzucał, bo będę miał taki głos, jakbym, nie wiem, już spał, bo byłem zmęczony, więc piszcie, w, piszcie co, jakie kolejne filmiki chcecie, a ja no kończę, a więc no to by było na tyle i żegnam.
Pam, pam. Pam, pam. Pa.